Siemaneczko, moi drodzy, siemaneczko. Dzisiaj lecimy w trasę w podwójnej obsadzie. Już podejrzewacie pewnie, z kim jadę. Laptop jest wzięty, tablet jest wzięty na drogę. Zabieramy ją córę i lecimy w trasę. Ubieramy się, jedziemy jeszcze szybko do sklepu, bo musimy parę zakupów zrobić, tam jakieś przekąski, coś do picia i tak dalej. I lecimy kierunek Kłobuck, półtorej godziny nam jazdy mniej więcej wychodzi. Na 18 godzinę mamy awizację, jest godzina 15:30. Spokojnie, mamy jeszcze pół godziny zapasu. W takim razie bez przedłużania lecimy z tematem. Zapraszam Was do oglądania. No to w trasę w takim razie. Lecimy, przesiądziemy się szybko na dafa, przerzucimy fotelik, jedzenie. Pyk. Jak coś, to możesz za chwilę siąść, tylko zamknę drzwi, dobra?
Już?
Coś ty, nie. Od razu ten czas, jak jestem, to kartę zaloguję do tachografu. Zaloguję kartę do tachografu i... Tachografu, czyli to takie urządzenie, które sczytuje mój czas pracy, wiesz? Czekaj, akceptuję, pyk, dobra. Tacho się loguje. Za chwileczkę przyjdę, dobra? Tylko odstawię auto na parking, autko sobie już grzeje się. Dobra, <laughs> dziękuję, Oliwko, dziękuję. No. Czekaj, zrobię tylko listę. I lecimy w trasę. Okej. Jak wygląda wycieczka z dzieckiem? Trzeba wszystko... Już zapinam pasy, zapinam, Oliwko. Jesteśmy gotowi do trasy? Pyk. Zróbmy reset. Po ostatniej trasie spalanie takie. Zobaczymy, jakie będzie dzisiaj spalanie. Córa zajęta tabletem. Dobrze, niech się nie nudzi przynajmniej w trasie. Przed chwilą co dopiero było 8 stopni na plusie. Obecnie już zeszło do 3 stopni.
A dzisiaj zapowiadają oczywiście gołoleć. Do minus 4 nawet w nocy, więc zapowiada się ciekawie. No i mamy, tak? Mamy to. Zaraz Ci, Oliwko, włączę. Słuchajcie, wracając do tematu, tak, jesteśmy już na miejscu, na rozładunku pod rampą. Tam się już zabierają za rozładunek. Oliwka mi tutaj, moja córa, przekazała informację, musiałem...
To jest piosenka akurat.
To chcesz? Czy co? Czy chcesz całą bajkę? Bo ja nie wiem, czy jeszcze tutaj jest Psi Patrol nowy.
Czekaj, tam u góry.
No ale to jest muzyka.
To może być. Daj mi Może być.
No to masz. No, więc tak to by wyglądało. Póki co stoimy, czekamy.
Czekaj,
Za chwilę sprawdzają jakość, bo już jestem rozładowany. Właśnie w sumie skończyli teraz. Niech, nie wiem, w pół godziny mam nadzieję, że ogarną jakoś i wyjedziemy o godzinie 19. Ale ślisko, ulala, ulala. No i tak jak widzicie, jestem rozładowany. Wracam już z córą. Córa się zajada, a ja się ślizgam. Idziemy na pusto. Jest 0 stopni i powoli czuję, że to już marznie. Kończymy trasę, co?
Wodę.
Wodę chcesz? To się napij wody, ale proszę się ubrać. Ja idę przełożyć mamie fotelik do samochodu, dobra? Halo? Kurtka, czapa, kaptur, a ja idę działać, ok? A mama tam jest. No i dobra, i sobie tutaj też możemy ruszać na spokojnie. No i co, odstawiłem córę, żona akurat podjechała, powiedziałem jej podjedź tu i tu, podjechała. Przerzuciłem fotelik, córa wsiadła do samochodu, no i pojechały dziewczyny do chaty. No ja pojechałem dalej w trasę. Trasa 220 km łącznie do zrobienia. Robimy zrzutkę, mam 10 palet mandarynki. Dostarczam i wracam na chatę, odpoczywam, pauzę wykręcam. Widzimy się już na spokojnie na miejscu, na rozładunku. Jeszcze kawa? Może nie. Kawa dopiero wleci później. Później. Na spokojnie zobaczymy co i jak. Dobra, w takim razie lecimy dalej. Tak, podstawiamy się, podstawiamy. Pod szósteczkę kazano mi podjechać. 7 palet. Tak właśnie teraz policzyłem. Mam do dzisiejszego rozładunku. Podstawiamy się. Szukam, szukam rampy. 13, 12. Dobra, tutaj będzie zaraz. Podjeżdżam. Siódemecz, szóstka. Dobra. Pomyliło mi się z 7 paletami. 6. Rampa numer 6. 40 minut, mam nadzieję, że to zajmie rozładunek i będę wracał. No nie, no zapowiada się trochę brzydka pogoda. Już jest -1. Elegancko, już pod rampą.
<clears throat> Się z chłopakami trochę pośmiałem. Podstawiałem się pod rampę, dałem, wiecie, dokumenty, drzwi otwarte i mówię, całość do was. On do mnie, aż tyle? Kurde, nie wiem, gdzie my to pomieścimy, nie? A tu śmiech. A ja zobaczcie, ja myślałem, że mam 10 palet, a ja mam 7 palet, bo tam widziałem tylko 3, 3 i 1. Kurde, ja mówię, z 7 paletami tego jadę mandarynki. Nie wiem, gdzie wy chłopaki to pomieścicie, tak się śmialiśmy. Wiecie, zawsze tutaj, do tej firmy zawsze przywoziłem całą lufę. A teraz taki nagle przypadek, że tylko aż 7 palet, nie? Kawusia od razu była kupiona w automacie, jak się awizowałem. Myślę, że wiecie co? 40 minut i będzie po sprawdzeniu. Powinni szybko to w miarę ogarnąć. Proszę Państwa, proszę Państwa, normalnie nie wierzę. Po 25 minutach rozładowany, dokumenty już są na pace, zielone światełko się świeci, ja sobie zakładam buty i zaraz odjeżdżam spod rampy, bo następni się szykują. Tak, dobrze słyszeliście, następni się szykują, bo tu dzisiaj na tej firmie jest niezły kocioł. Biorę papiery i spadam stąd, lecimy. Jak zimno! Minus 2 stopnie już pokazuje. Ja tylko ledwo wyszedłem, od rampy odjechałem, pozamykałem się, na chwilę podjechałem na ochronę. Ochronie znów pokazałem, że jest pusta naczepa. I wierzcie, tak kurna zimno, tak zimno. O, śnieg zaczyna sypać, więc robi się wesoło. Za chwilę to przymrozi i będzie gołoleć z rana, bo już zapowiadają, uwaga kierowcy, gołoleć, gołoleć. Ja się nie boję. W zeszłym roku to już przeżyłem. Aby nie było nudno, czas na tankowanie. Przy okazji zamontuję tutaj kamerę na czole, no więc będziecie mogli obserwować wszystko z otoczenia, jak działam. Biorę kamerę, montuję tutaj i idziemy tankować. Rękawiczki to podstawa, bo żeby się nie upierdzielić. No i szybko. Cyk. I lejemy. Paliwo po ile? 6,70.
Jestem już. Dafik zatankowany, herbatka na drogę oczywiście jest wzięta. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, co sądzicie o nagrywaniu właśnie z kamerką na czole. Wydaje mi się, że to bardziej jest takie realistyczne, pod lepszym... Lepiej to wygląda. Siemano, siemano wszystkim. Co, nowy dzień pracy, więc trzeba Nie? Dokładnie. Kierunek Sieroniowice oczywiście. 5 palet załadowane pomarańcza. Pomarańcza, nie pomidora. Chciałem już powiedzieć pomidora, ale nie. Pomarańcza. 2,5 tony łącznie. Więc mega ciężki ładunek. <coughs> Niektóre busy wożą więcej niż ja teraz na zestawie, no ale jest zlecenie, tak, więc lecimy z tym, nie? Wczoraj wróciłem z rozładunku w nocy. 9 chyba i pół godziny wykręciło mi się pauzy. No i teraz startuję szybko na Sieroniowice. Robimy zrzutę. Mam nadzieję, że nie, no powinien przyjąć spokojnie. To jest pomarańcz, który przyjechał dopiero co z Hiszpanii. Więc bez problemu. Bez problemu będzie dostawa zrobiona. No to co? Widzimy się na Sieroniowicach. Lecimy w takim razie. No jestem już na Sieroniowicach. Tutaj się kolega podstawia na przerzut. A ja już na spokojnie podstawiony pod rampą. Klin pod kołami. Otwiera się rampa, a my idziemy. No i co? Rozładowany już. Do ciężarówki na spokojnie. Teraz tylko czekać na telefon. Elegancko, tak jak powinno być. Przyjęte wszystko. Klin chowamy. I odjeżdżam. Zamknę sobie na spokojnie tam, na ochronie już naczepę. Teraz tylko spokojnie odjazd szybki spod rampy. Nie uwierzycie, 12 minut trwał rozładunek. Od podjechania pod rampę, po rozładunek i sprawdzenie jakości. Takie firmy, takie rozładunki to ja kocham normalnie i wezmę z pocałowaniem ręki jak najbardziej. Dobra, kolega, podjeżdżaj do przodu, bo ja się nie będę przyciskał, bo zablokuję drogę. To sobie zrobimy tak, że cyk, podjadę tak. Tu jest przejazd, tu już nie blokuję. Tutaj gościowi sprawdzą przy okazji od razu wszystko co jak. No i tak. Przejście, żeby BHP się nie dopierdzielało, jest zrobione. Tutaj mam przygotowane wszystkie dokumenty.
Na wyjazd, przepustka do oddania. Jeszcze muszę pani tutaj z ochrony, tak jak ten gościu robi tutaj, muszę pokazać naczepę, otworzyć, zamknąć. A i tak nie zamykałem naczepy, więc nic się nie stanęło. Podjadę tylko do przodu i pani otworzę. Ona już No i tak to by wyglądała taka praca. Miał być zrobiony filmik z jednego dnia pracy kierowcy, no ale oczywiście Daruś wymyślił, że zrobimy z dwóch dni. Tak to by wyglądała praca kierowcy C plus E na chłodni. Jeden dzień trasa z moją córą, następnie drugi dzień krótki strzał, wyjazd do Sieroniowic. Drodzy widzowie, w takim razie na zakończenie oczywiście pozdrowienia dla Was. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście, że wspieracie mój kanał. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, komentarz mile widziany dla poprawy zasięgu i kto jeszcze nie subskrybuje, zostaw subskrypcję. Dobijamy do 4000 subskrypcji. Miłego dnia życzę i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!